Autopilot włączony. Po osiągnięciu wysokości przelotowej nakład pracy pilota maleje, ale kluczowe obowiązki zostają. Stała kontrola parametrów lotu F M A, prędkości, wysokości, kursu. Sprawdzanie, czy tryby autopilota wykonują dokładnie to, co załoga zaplanowała. Aktualizacje F M S, wprowadzanie zmian trasy, kontakt z A T C, zgody na poziomy, omijanie pogody, regularne czeki paliwa względem planu, nadzór EICAS, ECAM, presuryzacja, oblodzenie, radar pogodowy. Decyzje operacyjne, pasy, zapasy, alternatywy. W wąskokadłubowych dwóch pilotów bez zmian. W szerokokadłubowych załoga wzmocniona, rotacje i odpoczynki, a para w kokpicie kontynuuje monitoring, pozycje oceaniczne, step climb. Briefing przylotowy, star, performance na lądowanie, notamy, plan zniżania. Chcesz więcej kulis? Subskrybuj PilotForgepro, a w opisie znajdziesz słowniczek użytych pojęć. Dajcie znać w komentarzu, czy upraszczamy przekaz, czy lecimy z frazeologią lotniczą ze słowniczkiem w komentarzu.